Witam się serdecznie z Wami po raz kolejny w omawianiu specyficznych negatywnych emocji w tym procesie naprawy życia, które sprawiają, że my egzystujemy, nie żyjemy pełnią życia. Ten kolejny aspekt, który właśnie będziemy dzisiaj omawiać, to są pretensje. To są te wieczne pretensje, które mamy tak naprawdę do całego świata. Wiem, że nie wszyscy zachowują taką postawę w życiu, ale ja ją zauważyłam u siebie. Dlatego, że przeszłam bardzo dużo traumatycznych wydarzeń w życiu i to sprawiło, że straciłam zaufanie. Nie ufałam nikomu. I wtedy pojawiły się właśnie z powodu tego, że miałam pretensje, żal i cierpienie, to miałam wieczne pretensje do wszystkiego. Nikomu nie ufałam. Zawsze myślałam, że na początku będzie dobrze, za chwilkę już ktoś pokaże swoją prawdziwą twarz i będzie problem, będzie cierpienie, będzie niezręczna sytuacja. Te pretensje, te ciągłe pretensje są ogromnym problemem w życiu człowieka, który je ma. I na podstawie mojego doświadczenia mogę powiedzieć, ale wiem, że ten problem też dotyczy wielu ludzi, którzy właśnie przeżyli jakieś traumatyczne zdarzenia, którzy cierpieli niesprawiedliwie. I przez te pretensje, przez ten żal, przez ten brak zaufania, my budujemy w sobie postawę wiecznej ofiary. Czyli osoby, która nie ufa, ma pretensje, ma żal, ma gniew, nieprzebaczenie i czuje się cały czas skrzywdzona. Czyli też wymaga, żeby była specjalnie traktowana, że może być bardzo wrażliwa, że jej podejrzliwość jest uzasadniona. Po prostu przez traumatyczne doświadczenia jakby właśnie w efekcie domina zaczynają się pewne negatywne emocje i negatywne procesy w naszym życiu, które sprawiają, że nasze życie to egzystencja, a nie życie pełną piersią. I jest to zrozumiałe, że człowiek, który doświadcza traumatycznych przeżyć, ma potem szereg zachowań negatywnych emocji, które rozstrajają jego życie. Ja byłam właśnie w tym etapie i jest to straszne, dlatego że jest się troszeczkę takim niepełnosprawnym emocjonalnie, ponieważ te wszystkie emocje, ten żal, tę podejrzliwość, nieprzebaczenie, nienawiść, one po prostu cały czas dają nam stres i problemy, i sytuacje bardzo niekomfortowe w relacjach z drugim człowiekiem. Dlatego tak ważne jest, żeby pozbyć się tego ciężaru. Dlatego, że często jest w naszym życiu tak, że negatywne sytuacje, czy cierpienia, czy traumy już nas nie dotyczą, ale efekt tego dalej, konsekwencje tego dalej ogromne znaczenie odgrywają w naszym teraźniejszym życiu. Mimo że tych negatywnych sytuacji, tych przeżyć już nie ma, to jakby konsekwencją tego są negatywne nawyki, negatywne emocje, które niszczą nasze życie. Po prostu sprawiają, że jesteśmy takimi emocjonalnymi wrakami. Nie potrafimy się pozbierać, nie potrafimy normalnie funkcjonować, czasami nie wiemy, co się z nami dzieje i potrzebujemy pomocy. Ja wiele razy na tym kanale podkreślałam, że pomoc psychologiczna i terapia jest bardzo dobra, jeżeli jest prowadzona przez ludzi, którzy mają te same wartości co my, najlepiej jeżeli wierzymy, no to jeżeli to są chrześcijanie, to waga terapii czy pomocy psychologicznej jest niebywała i naprawdę z całym sercem ją polecam. Ja osobiście byłam na takiej terapii, jak byłam małym dzieckiem w tym klubie AA, czyli Anonimowych Alkoholików. To nie była jakaś bardzo precyzyjna terapia, ale dotknęłam tam pewnych aspektów, które później faktycznie odegrały dobrą rolę w tym procesie naprawy. Natomiast naprawdę Biblia mówi, żebyśmy uczyli się jedni od drugich i jeżeli są to specjaliści dobrzy, to naprawdę jest to dobra rzecz. Ja bardziej sięgałam po książki psychologiczne, z których czerpałam swoje wiadomości i starałam się znaleźć informacje, aby pomóc sobie, więc można to robić na wiele sposobów. Może to być terapia, każdy z nas jest inny i potrzebuje innej pomocy, ale sięganie po pomoc jest niezbędna. Oczywiście największą pomocą zawsze dla nas, ludzi wierzących, jest Bóg i Słowo Boże, ale Potrzebujemy czasami czegoś więcej, dlatego że nasze problemy są czasami ogromne i potrzebujemy tego wsparcia, potrzebujemy tej pomocy, dlatego nie bójmy się po nią sięgać. Zachęcam Was całym sercem, abyście szukali informacji na temat problemów, które macie, konkretnych, specyficznych informacji. Jeżeli macie gniew, szukajcie informacji na temat gniewu, dlaczego macie gniew, jak sobie z nim radzić i jak pozbyć się gniewu ze swojego życia. To są niesamowite rzeczy dla nas i zwłaszcza dzisiaj żyjemy w dobie informacyjnej i tych informacji jest ogrom, ale dalej gdzieś czasami błądzimy, bo nie szukamy konkretnych informacji na konkretne problemy, które mamy. Więc faktem jest, że krzywda boli i cierpienia, których doświadczyliśmy i traumy, które przeżyliśmy, naprawdę mają wpływ na nasze życie, ale one nie muszą całkowicie nas pokonać, one nie muszą z nami zostać na zawsze, one nie muszą nas niszczyć doszczętnie. Nie, właśnie Bóg chce nas uzdrowić, chce nas uleczyć, chce stworzyć w nas nowego człowieka, chce sprawić, żebyśmy od nowa żyli, funkcjonowali dobrze. I naprawdę jest to możliwe. Ja jestem przykładem. Ja byłam po prostu człowiekiem całkowicie rozstrojonym, z wieloma, bardzo dużo miałam problemów właśnie z dzieciństwa, właśnie z przeżyć, które przeżyłam. Ale te problemy ja dzisiaj usuwam, ja je redukuję, pracuję nad nimi, zmieniam swoje życie i widzę efekt, jest on ogromny i dzisiaj mogę powiedzieć, że jestem szczęśliwą, szczęśliwą osobą. Nigdy w pełni nie będzie w naszym życiu idealnie, do ideału nie dążymy, dlatego że perfekcja nie istnieje, idealny jest tylko Bóg. My jesteśmy ludźmi, którzy nie tylko mamy problemy, ale również doświadczamy problemów, dlatego że nie żyjemy w idealnym świecie i ta krzywda boli i mnie boli ona dzisiaj jeszcze bardziej niż kiedykolwiek, dlatego że mam jeszcze zwiększoną świadomość, ale my jesteśmy w Bogu, my jesteśmy zwycięzcami, nie jesteśmy już ofiarami i nie musimy egzystować, a możemy w pełni żyć. Dlatego warto pozbyć się tej podejrzliwości, tej tak naprawdę niewoli, tej klatki, w której jesteśmy, z powodu tego, że nie przepracowaliśmy pewnych rzeczy w swojej głowie. Dlatego, że tak naprawdę to jest to problem w podłożu psychicznym, jest to umysłowy problem. Nasze myśli, nasze spojrzenie, nasza świadomość muszą zostać uporządkowane i wtedy w naszym życiu zapanuje spokój, radość, szczęście i zdrowie.
I właśnie po to ja dzielę się z Wami tymi wszystkimi informacjami, żebyście Wy wykonali tą pracę dla siebie. Jeżeli zrobicie tą pracę, to jest to warte tego trudu, dlatego że Wy robicie to dla samych siebie. Jeżeli pozbędziecie się wiecznych pretensji, nie będziecie już ofiarą, nie będziecie podejrzliwi i nie będziecie mieć tego żalu i tego negatywizmu w sobie, to zrobicie przysługę sobie. Dlatego że ludzie, którzy was skrzywdzili, oni mają swoje życie, swoje problemy i naprawdę nie zajmują się już waszym życiem tak, jak wy myślicie, więc wy nie robicie im dobrze, wy robicie sobie przysługę, lecząc się z tych wszystkich rzeczy negatywnych. Dlatego jest to tak ważne, dlatego że życie to coś więcej niż bycie ofiarą i posiadanie wiecznych pretensji i żali i bycie gburem. To nie ma sensu. Oczywiście każdy z nas ma prawo żyć jak chce, ale to nie jest życie, do którego Bóg nas powołał. Tak, z powodu grzechu, z powodu zła, które istnieje na świecie, każdy człowiek w jakimś sensie doświadcza cierpienia i traum, i problemów, i niesprawiedliwych sytuacji, które go spotykają, i tego nie zmienimy. My jedynie przez swoją świadomość, przez mądrość, którą mamy od Boga, możemy unikać pewnych sytuacji, możemy nie pchać się w pewne problemy i możemy absolutnie z Bogiem wykonać pracę, aby uwolnić się od tego ciężaru z przeszłości, który dźwigamy na swoich barkach i po prostu dobijamy się każdego dnia. Że to zupełnie nie ma sensu. To jest jak klatka, w której tkwimy, to jest jak niewola, w której cały czas jesteśmy, a poza tym jest życie. I ja Wam dzisiaj to mówię, że jest życie. Kiedyś tego życia nie było dla mnie, byłam po prostu osobą zakompleksioną, z wieloma problemami, właśnie dlatego, że przeżyłam bardzo trudne dzieciństwo, ale już mnie to nie dotyczy. To jest moja przeszłość, to jest już zamknięty rozdział mojego życia. Wyciągnęłam lekcję, podźwignęłam się z kolan, Bóg podniósł moją głowę, dał mi siłę, dał mi zrozumienie, dał mi mądrość i dzisiaj jestem nowym człowiekiem, z nowymi pomysłami na życie, z nowym spojrzeniem, bez pretensji, bez tej postawy ofiary.
Dlatego, że to kompletnie nie ma sensu. Tak, oczywiście jest to możliwe dosłownie umrzeć w tym wszystkim, doświadczać traum i dosłownie umrzeć w pretensjach, ale przecież nikt, jeżeli się tak naprawdę zastanowimy nad tym, to nikt tak naprawdę nie chce tak żyć. Po prostu ludzie nie mają świadomości. My nie wiemy, że mamy problemy. My nie wiemy, że nasze zachowanie to jest efekt cierpień, które przeżyliśmy. Po prostu my tego nie wiemy. Ale Bóg daje nam tą mądrość. Bóg daje nam nową, nową rzeczywistość. On chce odmienić nasze życie, dlatego że trudne doświadczenia nie muszą nas pokonać, nie muszą nas złamać, nie muszą, jeżeli na to nie pozwolimy. Jeżeli powiemy, nie, ja chcę żyć lepiej, chcę żyć szczęśliwiej. Dlaczego inni mogą być szczęśliwi, a ja nie? Wszyscy mamy do tego prawo, ale nie wszyscy o to walczymy. Jeżeli wykonasz tą pracę, jeżeli sięgniesz po wiedzę, jeżeli zaczniesz walczyć o swoje szczęście, to nie jest to praca, jest to przywilej, dlatego że robisz to dla siebie. To twoje życie będzie lepsze, to ty będziesz radośniejszy, to twój umysł będzie spokojniejszy. Zrozummy to w końcu, że to nie jest karkołomna praca. Dziękujmy Bogu, że mamy możliwość, że mamy informacje, że mamy dostęp do rzetelnej wiedzy, że możemy się rozwijać, że możemy się edukować. To jest przywilej. Co mają powiedzieć ci, którzy żyją w tragicznych warunkach i nie mają nawet skrawka chleba? My żyjemy w warunkach, które dają nam wszelkie możliwości, a dalej nie potrafimy ich wykorzystać. Możemy żyć jak chcemy. Mamy wybór. To my decydujemy. Tak, niesprawiedliwość jest okropna. Krzywda boli i po prostu albo możemy tkwić w tej beznadziei, albo możemy wstać z kolan, podnieść swoją głowę, zawalczyć o swoje życie i powiedzieć nie, dość. Dość tej beznadziei w moim życiu. Czas na lepsze rzeczy, czas na lepsze życie. Uważam, że tylko i wyłącznie zwycięstwo jest możliwe dla ludzi, którzy wierzą, dlatego że dla nas wszystko jest możliwe.
Bóg mówi, jeśli tylko wierzysz, to wszystko jest w Twoim życiu możliwe. Więc nie zawahaj się tego wziąć i w końcu zawalcz o swoje życie, o swój spokój, radość i szczęście. To jest możliwe. Ja Ci dzisiaj mówię. Kiedyś byłam wrakiem człowieka, dzisiaj jestem szczęśliwą osobą. Pozdrawiam Was na tą chwilę serdecznie i do usłyszenia już wkrótce w kolejnym nagraniu.